Jedna ty, kiedy schylasz się nade mną, uważnie patrząc w moje oczy, uciszasz drżenie i mój ból. I chociaż ciebie nie ogarnę słowem i gestem, jest mi dobrze. I mówię ci po prostu, wciąż jesteś. Droga Stefanio, byłaś dla swoich dzieci, wnucząt, prawnucząt drogowskazem w labiryncie życiowych dróg, światłem w mroku i bezpiecznym portem, do którego można było zawinąć po każdej burzy. Narodziny to moment, w którym otwierają się drzwi. Śmierć je zamyka. Narodziny to rozpoczęcie pierwszej strony księgi naszego życia, a śmierć ją zamyka. My dziękujemy Ci, najdroższa, za to, że zapisałaś się nie tylko słowami, ale także kodem w naszym DNA. To trwalsze niż tatuaż. Nigdy nie zniknie.